Yeah! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vlogowo-podcastowym Biegam i Dźwigam. Dzisiaj wizualia to między innymi mój jeden z najlepszych treningów, a przede wszystkim najlepszy pod względem przyjemności z biegania, a drugi niekoniecznie udany. Ten pierwszy odbywał się troszkę ponad tydzień temu, kiedy Warszawę i większą część Polski zasypał śnieg. Malownicze okoliczności przyrody, a dokładnie mówiąc odwrotna strona bulwarów nad Wisłą, gdzie znajduje się taki dziki lasek, którym można sobie lekkim terenem przebiec, a w okresie zimowym, kiedy spadnie dużo śniegu, jest troszeczkę temperatura na minusie lub bliżej zera, tak żeby śnieg okleił drzewa, robi się naprawdę pięknie i malowniczo. Na ten trening zabrałem buty, których nie dostałem od nikogo, tylko kupiłem za własny hajs. Chodzi o Trabuco dziesiątki od Asicsa. Kupiłem je, chociaż mamy bardzo dużo butów trailowych w sklepie, to wziąłem akurat te buty ze względu na bieżnik. Muszę przyznać, że chyba żaden producent, albo przynajmniej te buty, o których słyszałem, czytałem i miałem okazję mieć na nogach, nie zrobił tak dobrego bieżnika z tak udanej gumy bieżnika, która klei się na mokrym, świetnie klei się na lodzie. Miałem jeden uślizg, który co ciekawe jest tutaj na filmie <laughs> idealnie uchwycony. Chyba nawet jak to powiedziałem, to ten uślizg się wydarzył. I to był jedyny, jedyna sytuacja, powiedzmy, pseudo-niebezpieczna podczas tego treningu. Natomiast drugi trening biegowy, który będzie na samym końcu, to będzie trening, który zrobiłem tydzień temu we wtorek i wtedy w Polsce padał mroźny deszcz na noc wcześniej i była po prostu szklanka. Lodowisko, miasto, obrzeża, po prostu tragedia. I ja wziąłem wtedy złe buty, wziąłem buty uterenowione, dokładnie Nowablasty T R-ki, no i myślałem, że się zabiję na tym treningu. Po dwudziestu minutach miałem niechęć do biegu, a właściwie biegochodzenia, bo nie dało się zrobić tego treningu dobrze. Był w wolnym tempie, niebezpiecznie, zresztą popsuł mi się też czujnik na klatę od Garmina. Same nieszczęścia, chociaż dalej malownicze okoliczności przyrody, bo pierwszy raz biegłem nad Wisłą zimą i widziałem krę na, na rzece. Oczywiście to też w tym vlogu zobaczycie, jeśli chodzi o wizualia. Swoją drogą, nie wiem czy o tym powiedziałem, jestem w domu rodzinnym. Przyjechaliśmy tutaj z Weroniką na święta. Święta mamy dosyć aktywne i teraz specjalnie w piątek, bo przyjechaliśmy na dzień przed Wigilią, biorę się tutaj za nagrywanie dla Was, montowanie filmów i troszkę za plany treningowe dla podopiecznych. W sobotę mamy wspólną rodzinną Wigilię, w niedzielę również rodzinny obiad i w poniedziałek chyba też będzie jakiś rodzinny obiad. Muszę przyznać, że ja nie jestem może jakąś osobą super rodzinną, znaczy kocham swoją rodzinę i lubię rodzinę mojej żony. Nie mam jakby problemów z tymi ludźmi, żyję ze wszystkimi dobrze i uważam, że życie z ludźmi dobrze yy, i nie robienie sobie problemów sprawia, że nasze życie jest spokojniejsze. Nie lepsze, bo to nie robi jakiejś wielkiej różnicy, powiedzmy, ale yy, to jest coś, co siedzi mi zawsze w głowie, a mianowicie, jak chcesz, żeby ci się żyło dobrze, to żyj dobrze z ludźmi. I kontakty międzyludzkie, które nawiązuję lub z których rezygnuję, co ważne, zawsze były dobrze przemyślane i ta spontaniczność była tylko do momentu spotkania, a jeśli chodzi o utrzymanie kontaktu, to było już, można powiedzieć, przemyślane. Nie chciałem utrzymywać kontaktu z ludźmi, którzy w jakiś sposób negatywnie wpływali na moje życie. I ja też nie mogę nazwać się stuprocentowym introwertykiem, chociaż nie ukrywam, że jak przychodzę na przykład z pracy, to lubię pobyć sam, ze sobą, w ciemnym pomieszczeniu. Na przykład jak przychodzę z pracy, włączam światło w przedpokoju, przebieram się i zwykle chodzę po ciemku w, w mieszkaniu. Jakby nie potrzebuję światła. Jakoś, nie wiem, jestem przyzwyczajony. Mamy duże okna zresztą w sypialni, więc trochę tego światła z zewnątrz wchodzi. Ale lubię taką samotność i wyciszenie, nie przez cały czas, bo jakby będąc już w związku sześć ponad lat, nie do końca wyobrażam sobie siebie jako samotnika będącego singlem. Jednak posiadanie tej drugiej połówki osoby, którą się kocha i osoby, która jest też jakby dodatkowo twoim najlepszym przyjacielem. Ja tak przynajmniej do tego podchodzę, że moja żona nie jest tylko jakby kwestie rodzinne i kwestie nazwania kogoś przyjacielem lub na tyle bliską osobą, żeby mu się o wszystkim zwierzyć, porozmawiać czy spędzać czas. To jest dla mnie równie ważne i jest to dla mnie synonimem, można powiedzieć. Trochę przyjaciel i żona, ale oczywiście przyjaciel może być też dobrym ziomkiem, kolegą, koleżanką. Ale uważam, że jakby ta najbliższa dla nas osoba, żona, mąż, też powinna mieć te cechy albo powinniśmy się czuć przy niej, z nią, jak z dobrym przyjacielem. I tu muszę przyznać parę ciekawych rzeczy, że z moją żoną naprawdę złapaliśmy na samym początku poznania bardzo fajny kontakt, natomiast zawsze jakby, może nie pragnąłem, ale chciałem, żeby moja żona na przykład lubiła gry komputerowe albo lubiła mangę i anime. To się akurat nie udało, bo moja Weronika nie lubi <laughs> ani anime, nie lubi mang, w ogóle zawsze się naśmiewa ze mnie, jak te rzeczy, nie wiem, czytam, że o, czytam jakieś kurwa obrazki, jakieś głupoty.
Kiedyś poruszę może temat gier, anime i ogólnie tego, co uważam, że dorosła osoba powinna robić, nie powinna, albo żeby się nie przejmować może opinią kogokolwiek, co się robi, bo jakby jestem zdania, że nie ma czegoś takiego, że dorosła osoba coś powinna albo czegoś powinna się wstydzić, bo robi, bo coś jest dziecinne. No ale pomińmy to. Nas, ale powiem wam, że no, z mang się może i śmieje i anime, ale jeśli chodzi o gry komputerowe, to już jest troszkę inaczej. Muszę przyznać, że chętnie gra ze mną na Switchu w kilka gier. Specjalnie kupiłem Switcha O L E D po to, żebyśmy mogli sobie od czasu do czasu w coś wspólnie pograć, bo pamiętam, jak się poznaliśmy i jeszcze ja mieszkałem tutaj, a ona mieszkała w Świdniku, to przyjeżdżała do mnie i oprócz takiego wspólnego spędzania czasu, czy na przykład oglądania filmów, seriali, czasami graliśmy. Graliśmy na przykład razem w Rocket League na kompie i w różne gry Lego dla dwóch graczy. Natomiast teraz y, gramy wspólnie na Switchu w Mario Kart osiem Deluxe. W ogóle genialna gra. Muszę przyznać, że nie sądziłem, że wyścigi Mario będą tak fajne, skillowe, przyjemne. No powiedziałbym, że myślałem, że kupuję tą grę tylko po to, żeby grać z Weroniką, ale przyznam, że sam chcę ją odpalić po to, żeby właśnie przejechać sobie jakąś trasę, żeby sprawić sobie przyjemność graniem w tą wyścigówkę. Jest fantastyczna. Aż żal, że nie kupiłem jej wcześniej, bo na pewno grałbym już od dawna. Inną grą, która bardzo nam się spodobała, jest Mario Tennis. Na Nintendo, jak się ma subskrypcję online, są darmowe gry ze starych konsol i bodajże z Nintendo sześćdziesiąt cztery jest Mario Tennis, w którego mieliśmy trochę okazję pograć i to też jest mega przyjemna, satysfakcjonująca gra dla dwóch graczy. Wiem, że jest nowa edycja tego Mario na Nintendo Switch, która się nazywa Mario Ace Tennis albo Aces, coś takiego. Możliwe, że w przyszłości też tą grę kupię i będziemy sobie grać w tą nową wersję. No i jest jeszcze chyba jedna gra. A, Weronika zawsze chciała ze mną grać w Wormsy, i, i... ale akurat jeśli chodzi o Wormsy, to przyznam, <laughs> że na Switchu można je kupić za jakieś sto dwadzieścia złotych, ale jakby wolałbym złapać je na jakiejś promce, dlatego troszkę się wstrzymuję, wzbraniam przed zakupem tej gry w takich pieniądzach. Ale jeszcze co ciekawe, jakiś czas temu, chyba w zeszłym roku to się stało, zaczęliśmy grać w gry planszowe wspólnie. Wiem, że tutaj Rafał Ketokocur i ze swoją małżonką grają też w gry planszowe. Można powiedzieć, że trochę mnie zainspirował, że oni wspólnie w różne planszówki grają. I pamiętam, że jak mieliśmy kowida, to zaczęliśmy od Eurobiznesu. Kupiliśmy w ogóle Eurobiznes na Allegro, zamówiliśmy go jak byliśmy na kwarantannie, jakoś tak w pierwszych dniach kwarantanny i do nas przyszedł, zaczęliśmy sobie w niego grać i stwierdziliśmy, kurde, fajnie się gra w planszówki, ale nie mamy za bardzo takich gier. Więc poprosiliśmy naszych znajomych, którzy przyjechali do nas z innej miejscowości, z podwarszawskiej miejscowości i podrzucili nam inną grę planszową. To się nazywało Siedem Cudów Świata Pojedynek. Tak, to się tak nazywało. I to już była bardziej strategiczna, przemyślana i szybsza gra od Eurobiznesu, bo we dwójkę w Eurobiznes gra się ciężko, jest to nawet w pewnym momencie nudne i jedna rozgrywka taka pełna jest rozłożona na kilka podejść, bo po prostu trwa to zbyt długo. W Siedem Cudów Świata Pojedynek graliśmy już we dwójkę trzydzieści czterdzieści minut maksymalnie. Pierwsze chyba pięć czy siedem pojedynków, które rozegraliśmy, były błędne, bo ciągle jakieś nowe zasady poznawaliśmy. Dopiero później ta gra nam się bardziej spodobała. Natomiast jeśli chodzi o mnie, to przyznam, że ja jestem ogólnie dużym fanem gier karcianych kolekcjonerskich. Grałem troszeczkę w Yu-Gi-Oh! Swojego czasu i w wersji online, i karcianą, ale w karcianą to tak bardzo, bardzo mało, ze znajomymi, jak jeszcze mieszkałem w Świdniku. Natomiast dużo też czasu spędziłem na grach Pokémon karcianych, tych T C G, Pokémon coś tam. Grałem zarówno w wersję online, jak i w wersję realnych kart, też ze znajomymi, ale głównie to było online. I przyznam, że rzuciłem pomysł jakiś czas temu Weronice, że kurczę, słuchaj, są takie zestawy dla początkujących, dwie talie kart, czy tam trzy, z planszą, może byś ze mną zagrała. Ona się troszeczkę wzbraniała i pewnie też w duchu też myślała, że to będzie gówno i bez sensu, żebym to kupował, jakieś karty Pokémon w ogóle dla dzieci, daj spokój. Ale ostatecznie kupiłem te karty, mamy te talie i graliśmy już kilkanaście razy. I co ciekawe, yy, chyba statystycznie to ona więcej razy ze mną wygrała w te Pokémony niż ja z nią. I muszę przyznać, że bardzo dobrze jej idzie i to też co ważne, jej myślenie strategiczne w takich grach bardziej złożonych jest lepsze od mojego, albo przynajmniej główną różnicą jest to, że ja lubię wykonywać ruchy szybko. Myślę o czymś, powiedzmy mamy jeden, maksymalnie dwa ruchy do przodu zaplanowane, mogę coś tam przewidzieć albo nie i chcę grać dosyć szybko. A ona myśli dłużej, ja ją często poganiam, mówię dobra już weź kładź jakąś kartę, rób coś, bo ile to będzie trwać. Ona robi swoim wolniejszym tempem i ostatecznie ze mną wygrywa. Yy, także to jest coś, co ostatecznie spełniło się w moich marzeniach, jeśli chodzi o moją partnerkę, że jakby, no wiadomo, granie na kompie czy w jakieś tam gry planszowe jest fajne, nie tylko to się robi w życiu, ale bardzo się cieszę, że możemy wspólnie robić coś innego niż tylko oglądanie seriali czy filmów.
Bo to też jest ważne, że my oboje nie jesteśmy w stanie skupić uwagi na oglądaniu serialu lub filmu trwającego więcej niż godzinę. Chociaż ostatnio obejrzeliśmy na Netflixie y, Dzienną Zmianę. To jest taki film o zombie, trochę komedia, trochę film akcji, taki powiedzmy ala, no Blade. Jak powiem, że to jest Blade, to ktoś się wkurzy. No nie jest to Blade, ale jest to taki film powiedzmy pseudo o wampirach, o, o wampirach, a nie o zombie, sorry. Który był bardzo fajny, prosty, jak budowa cepa, ale tak jak mówię, obejrzeliśmy go całego. To był pierwszy chyba film, który cały obejrzeliśmy, bo na przykład Władcę Pierścieni robiliśmy, yy, każdą część oglądaliśmy na dwa razy. Yy, Był pomysł, żeby oglądać Harry'ego Pottera, ale przyznam, że ja chyba nie dam, nie dam rady oglądać Harry'ego Pottera. To, to chyba już nie te lata. No nic, dobra, tyle ode mnie dzisiaj w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. Cześć!